W tym filmie pokażę Wam, jak ułożyć kostkę Pyraminx bez algorytmów. Od razu mówię, że to nie jest metoda na czas, także czasów poniżej dwudziestu lub trzydziestu sekund z tą metodą nie osiągniecie. Więc tak, na początku mieszamy kostkę, tu nie będzie algorytmu, więc nie muszę Was wprowadzać w notację. Już nagrałem jeden film, yy, jak ułożyć Pyraminx, ale z algorytmami. Tam trzeba było się nauczyć pięciu algorytmów, więc ta metoda jest łatwiejsza, aczkolwiek wolniejsza. Nie da się, nie jest używana do szybkiego układania. Dobra, to ja już pomieszałem. I teraz, pierwszym krokiem jest ustawienie wierzchołków. Aha, i od razu mówię, że te trzy klocki i wierzchołek zawsze są ze sobą połączone. Na przykład ten klocek tu nie wejdzie. Jedynie ten może wejść tu. Ale zawsze będzie połączony z żółtym, a żółty zawsze będzie połączony z zielonym. Jak można zobaczyć, tu jest takie połączenie. Tu jest połączenie, tutaj i tutaj. Czyli, że nigdy się nie rozłączą. Zawsze będą połączone. Natomiast te krawędzie nie są z niczym połączone, tylko będą te dwa. I je można wszędzie przenosić. Tu może być, tu może być, tu może być, tu może być. Wszędzie po prostu. Dobra, ale przejdźmy do układania. Na początku ustawiamy dobrze wierzchołki, żeby do tych środków pasowały, ponieważ te trzy to są środki. Nie zmieniają swojego położenia. Ustawiamy dobrze w ten sposób. Teraz niebieski tak, już są tutaj, pasują. Teraz tak. I już wszystkie pasują. Więc układamy yy, centr, tak zwane środki. Musimy tu zapełnić, tu i tu odpowiednimi środkami, a raczej kolorami. I teraz szukamy w tym narożniku, w tym i w tym wspólnego koloru. Tu jest niebieski, tu nie ma niebieskiego, czyli niebieski nie będzie. Tu jest żółty, tu jest żółty, tu nie ma żółtego, czyli tu na tej ścianie nie będzie żółtego. Tu jest zielony, tu jest zielony, tu jest zielony, czyli na tej ścianie będzie musiał być zielony. Już mamy jeden dopasowany, więc teraz wystarczy znaleźć ten i ten. Więc losowo kręcimy. Już są. Taki znak Mitsubishi. Jakby tego jakby to wyrzucić, to jest znak Mitsubishi. I od razu mówię, że na przykład jak macie taką sytuację i tu kręcicie losowo i nie ma zielonego, to znaczy, że na tej ścianie nie może być zielony. Ok, no to już mam pierwszy center. I teraz tutaj już wiemy, że te czerwone dwa są dobrze, ponieważ skoro ten jest dobrze, a ten jest z tym połączony, więc te są dobrze. I tu będzie musiał być czerwony, więc szukamy losowo czerwonego. Jest czerwony. Już nam się powinno automatycznie wszystkie zrobić. I teraz tworzymy dolną ścianę.
Szukamy. Najpierw robimy, aby żółty, obojętnie który sobie wybierzecie, żeby patrzył w dół. I szukamy w tej warstwie, w górnej, krawędzi z żółtym. A raczej z takim, który macie na dole. Tu ja mam żółty, więc tu już znalazłem, więc podprowadzamy pod swoje trzy środki i musimy go tu wsunąć, żeby pasował w ten sposób. I żeby łącząc, a raczej robić tą ścianę, żeby po prostu już była pierwsza warstwa. Więc podjeżdżamy pod swój kolor, czyli niebieski, wysuwamy, wsuwamy i zamykamy. Już mamy. Teraz dalej, to już jest zrobione, więc wystarczy tylko tutaj. Podjeżdżamy pod swój kolor, odsuwamy, wsuwamy, zamykamy. Już jest. Jeszcze może wam się zdarzyć taka sytuacja, że kostka będzie w swoim miejscu, ale będzie obrócona. Więc ją po prostu wyciągacie w ten sposób pod swój kolor i wkładacie. Już niektórzy mogą mieć włożoną kostkę, ale niektórzy nie. Więc teraz te środki podprowadzamy pod swoje. Już tu mamy środek, tu też, tu też. I teraz wybieramy sobie jakiś kolor. Ja wybiorę sobie na przykład niebieski. Teraz niebieski do dołu i robimy niebieski, niebieską ścianę, tak jak robiliśmy żółtą. Czyli ta krawędź musi powędrować tu. Więc podjeżdżamy pod swój kolor, pod czerwony i wsuwamy. Już mamy prawie niebieski. Żółty nam się popsuł, ale to nic. Zaraz szukamy w tej części, w górnej ścianie, niebieskiego. Tu jest niebieski, niebiesko-zielony. Podjeżdżamy pod swój kolor, wsuwamy i już. Niektórzy mają ułożone. Tak długo tak robimy, aż nam nie wyjdzie, ponieważ po czterech takich ułożeniach ścian, jeszcze raz pomieszam, zobaczymy, jaka będzie sytuacja. Ok, tym razem bez środków, żeby po prostu yy, dłużej to, to nie zajmowało, więc zrobię znak Mitsubishi. Teraz tutaj żółty. Tworzymy żółtą ścianę. To wyciągamy pod swój kolor, wsuwamy. I patrzcie, teraz mam inną sytuację, która była przed chwilą. Więc teraz, tak samo jak przed chwilą. Szukamy jakiejś ściany. Ja na przykład wybiorę sobie mm, zieloną. Więc teraz zielony do dołu i szukamy krawędzi z zielonym. Tu jest zielony. Więc podjeżdżamy pod swój środek i wsuwamy. Teraz wystarczy tutaj zrobić. Cały czas patrzymy na zielony. Tak jak to robiliśmy z żółtą ścianą. Teraz wsuwamy tu.
I już mamy. Teraz mamy taką sytuację, jaka była za pierwszym moim ułożeniem. I teraz jeszcze raz. Wybiorę sobie żółty, więc teraz ten podjeżdżam pod swój kolor. Wsuwamy. Zamykamy. Cały czas żółty patrzy w dół. Gdzieś kolejny żółty. Oj, spadła mi kostka. Żółty patrzy w dół i teraz tu jest żółty, więc podjeżdżamy, wsuwamy, zamykamy. I teraz już ułożone. Także to była metoda bez algorytmów. Jak widzieliście, za pierwszym razem raz tylko zrobiłem drugą ścianę, a za drugim ułożeniem już musiałem dwa razy zrobić. I może tak się wam zdarzyć nawet trzy albo cztery razy. Także to była ta metoda bez algorytmów. I od razu mówię, że to, jeszcze raz przypominam, że to nie jest metoda na czas. Także jak chcecie się nauczyć metody na czas, to wejdźcie na mój kanał, to tam wszystko jest. Dzięki za obejrzenie, mam nadzieję, że nauczyliście się układać. I jak macie jakieś pytania, to pisać, postaram się odpowiedzieć.